Cześć, witam wszystkich fanów pracy dobrymi narzędziami. Ja nazywam się Łukasz. Dzisiaj jesteśmy w wyjątkowym miejscu. Jesteśmy u dealera B M W Sikora. Razem ze mną jest Grzegorz Bieniek.
Witam.
Grzegorz jest mechanikiem, diagnostą i dzisiaj porozmawiamy na temat naszych narzędzi. Dzisiaj chcieliśmy pokazać Wam taki oto zestaw. E, zestaw kluczy e, marki Proline o symbolu czterdzieści sześć osiemset czterdzieści cztery. Grzegorzu, co mógłbyś o tym zestawie nam powiedzieć?
Patrząc po tych kluczach, są to klucze czarne, co świadczy o tym, że są to z bardzo twardego, grubego materiału. Jest to nam potrzebne przy sondach lambda, bo to głównie mamy do sond lambda takie klucze. Te klucze mają odpowiednie wycięcia na instalację elektryczną i ta instalacja elektryczna nie, nie, nie zostanie uszkodzona w żaden sposób, a sondy mamy w takich miejscach czasami skonstru-, skonstruowane, że mamy tam ciężki dostęp, więc nie zawsze taki klucz konwencjonalny do sond się nadaje, aczkolwiek ten jest bardzo fajny, z tym, że on jest za, za długi, więc może nam, nam, nam do sondy nie dojść, więc korzystamy z takiego klucza.
Mhm. Mhm.
Ten klucz ma to do siebie, że ma dodatkową dźwigienkę. Ta dźwigienka nam pozwala na jeszcze większe użycie siły do, do, do odkręcenia każdej sondy. Tu mamy, widzisz, nasadkę taką, która jest do możliwość, możliwość kombinacji pod inną grzechotkę, czyli grzechotkę sobie zakładamy i mamy do lepsze, lepsze odkręcenie. Tu mamy już też klucze, to jest kolejny klucz, to jest klucz do wtrysków. Wtryskiwacze też niejednokrotnie są zapieczone i wymagają dużej siły. E, taki klucz precyzyjny, on tutaj się kabelek przez niego przepuszcza, który jest do wtrysku. Możemy założyć pewnie i mamy stuprocentową pe-, pewność, że nie uszkodzimy wtrysku w żaden sposób.
Bardzo Ci dziękuję. Tak jak widzicie, mamy tutaj siedem kluczy, które mogą nam rozwiązać nasze kłopoty podczas wymiany sondy. Marka Proline oferuje ogromną gamę różnych narzędzi i produktów. Jeżeli pierwsi chcielibyście poznać nadchodzące nowości, subskrybujcie nasz kanał i oglądajcie kolejne filmy. Cześć!